Zrobimy mało tutaj teraz mały wstęp. Wojtek zaczyna nagrywać film przy
Czekaj, but mu zawiążę.
Tak mi zawiązałaś, że nie tu.
wyjściu w Karkonoszach na wodospad Kamieńczyka.
No.
Będzie nagrywał, opowiadał, co widzi i co się dzieje tutaj dookoła. Powodzenia, Wojtek.
Dziękuję.
Ci się nagrywa. Masz nagrywanie cały czas.
Dzień dobry widzowie. Tu wózek liże butek. <laughs>
W inaczej W.
Dzisiaj pójdziemy na wodospad Kamieńczyka.
To, co masz na ekranie, to ci się nagrywa. O.
Tam Antuś idzie.
Wszyscy idziemy.
Wszyscy tam idziemy. Moja mama i tata i brat. Idziemy właśnie pod taką dużą górę.
Ale coraz większy wznos się zaczyna.
Pod taką górę ogromną idziemy teraz. Przeszliśmy już może z kilometr, może mniej albo więcej.
Coraz bardziej stromo się zaczyna. Zaraz ci powiem ile.
Bo najlepiej.
Ile? 680 metrów dopiero zrobili.
680 metrów dopiero.
No.
Już się zmęczyliśmy.
Ale jesteś taką kotką zjadł. Można wózki wywalić.
Za nami idą ludzie,
Samochodem to będzie.
człowieki idą za nami.
A ty weź, obróć kamerę teraz.
A jak chcesz zatrzymać, poczekaj. Zaraz ci pokażę. Tu masz taki przycisk.